Hej, witam wszystkich imperialistów, tutaj Lookas w kolejnym odcinku naszych przygód w Ameryce. Boże, ile buntów mnie tutaj czeka. No i z tego się spodziewałem. Dzisiejszy odcinek chyba będzie właśnie z tłumienia buntów i niczego innego więcej. No ale za dużo się rozrosłem ostatnimi czasy, no i po prostu mamy dość spory war exhaustion, jak i niezadowolenie w tym naszym kraju. Co my tu mamy? Expansion, Plutocratic Exploration, Economic. Jedną... Mam jakiś expansion? Nie, Plutocratic jest tylko wojskową. No, dość mało tego. A. Ale ekonomiczne by nam się przydały. Są bardzo fajne dla krajów kolonizacyjnych, bo można sobie dość sporo boostować sobie własne prowincje. Eee, też mam dla was dobrą nowinę. Wczoraj siedliśmy z chłopakami. Nie, nie wczoraj. Wczoraj mieliśmy siąść z chłopakami. Eee, dzisiaj, dzisiaj, jutro, jutro, jutro w niedzielę, bo to będzie niedziela. Sie- mamy siąść z chłopakami i nagrywać e, Europę Multi, więc polecam sprawdzić, czy będzie o osiemnastej. Raczej tak, bo już się umówiliśmy na pewno. Okej, piętnasty, szesnasty. Zresztą mam takie pro... A, bo jestem republiką i mam kiepskiego władcę. trzydzieści siedem, to tego już bym boostował typa. Surrender Government. sto dwa punkty. A ile dostanę wtedy? A, to trzeba będzie zobaczyć, ile punktów się dostaje za to. siedem procent kultury, u mnie to Siouxowie, wow. Trzeba będzie ich zaakceptować. Dobra. Koloniści. Teraz w sumie kolonistami mam lecieć tutaj w dół, do tego wybrzeża. Handel. Jak mamy tutaj? Ja, mamy trochę, przesyłamy z stąd. dwa siedem. Przydałoby się wysłać tutaj okręty. Ile krajów mi tutaj podpieprza? Austria. Austria? Czym? Ze statków nic nie mają. Jak Austria mi stąd kradnie? Skąd Austria ma swój trade power? Dobra, nieważne. Po prostu chyba tyle ma z tego i w zasięgu, nie wiem. Austria jest duża jakaś? No, w sumie ma tutaj tę ziemię jeszcze. To niedługo się to na Holandię zamieni. Widzę, że wygrywa wojnę z Francją. <laughs> Anglia płonie i o to chodzi.
Nie! <laughs> Naprawdę? Nie! <laughs> Ja pieprzę. Dostała, Anglia dostała unię personalną pod Austrią. Nie, no co za jaja. No to już wiemy, czemu Austria ma ten zasięg. Ja, to będzie, to będzie wesoło. Chociaż to mi też ułatwi sprawę, bo Anglia będzie... Będzie trzeba uwolnić Anglię spod unii personalnej, albo ją tam tak długo cisnąć. Dobra, niszczyć to, niszczyć to. No ale w każdym bądź razie jest to dość śmieszne. Na pewno, nie, no utrudni mi to sprawę. Z jednej strony dobrze, bo to zmniejszy... Ee, zmniejszy po prostu siłę Austrii. Znaczy zmniejszy siłę Anglii. Ale z drugiej strony będę musiał walczyć z Austrią również. Co za sobą ma ten problem? Hmm. Ale Austria jest cesarzem w chrę. Będzie miała potężne sojusze. To będzie ciężkie w sumie. Nobility. Keep. Hmm, nie wiem, jak to zrobić w takim razie, żeby to łatwo poszło. Może się zerwie ta Unia. Zobaczymy. Nie ma co panikować, na razie i tak nie jestem gotowy do wojny z nimi. Tym bardziej, że jestem wolnym krajem od trzydziestu lat dopiero. Jest to jeszcze sporo roboty przed nami. Dobra, to odbite, jak my wyglądamy z unrestami. Jeszcze tutaj mi wybuchniesz. To lećmy to od razu. trzysta czternaście. Totemiści i liniwek separatist. To mi zaraz wybuchnie. No i w sumie byś, bym potem, potem mógł już coś tutaj dalej podbijać. Chociaż szawanę, żeby podbić. Hmm. Nie wiem. A, może coś już podbić dalej. Może, może. Albo iść odkrywać ten świat. Hmm. W sumie to weźmy tak. Jeszcze, jeszcze póki mogę tutaj pochodźmy, podkrywajmy coś.
Strasznie mnie zawsze denerwuje, jak gram nacją na nowym świecie, że nie ma <laughs> tej, tej automatycznej ścieżki odkrywania. dwieście czterdzieści dwa, trzysta osiemdziesiąt, czekajcie, to jeszcze flotę dobudujmy. Eee, trzydzieści cztery, dziesięć okrętów, tak? To handlowe. No. Kurka, ale to teraz po prostu myślę, że zawsze trzeba mieć pecha przy tego typu achievementach, przynajmniej u mnie. Mm, och, no, straszna rzecz się dzieją. Coś oni mi się tak buntują. Iowa. Trzeba go podbić. <laughs> Osagę. Czyli znowu to jest jakieś takie kilkanaście plemion. Też pograłem sobie trochę, e, bo ktoś mi tam pisał w komentarzach, żebym pokazał, jak się gra tymi plemionami e, północnoamerykańskimi wędrownymi. No i mechanika jest dość prosta, po prostu sobie możesz chodzić do momentu, aż znajdziesz jakąś fajną e, fajną prowincję, na której chcesz się osiedlić i potem możesz tam zacząć kolonizować wszystko dookoła. No i masz też reformowanie tam religii, działa to podobnie jak u Azteków, z tą różnicą, że nie masz e, takiego złego dnia, gdzie wszystko ci wybucha w kosmos. <clears throat> Dobra. Dobra, to mam już na maksa. Czy force limit mi to zwiększa? trzysta sześćdziesiąt dziewięć, wyjebiście. To jestem teraz zadowolony z tego. W sumie to każde z tych plemion jakby się fajnie rozwinęło, to dość sporo punktów tam się na to trzeba wydać, bo ma, wydajecie zarówno administracyjne, dyplomatyczne i militarne, żeby tam się reformować i trzeba ich, trzeba tam pięć poziomów rozwinąć. Każdy poziom daje jakieś ulepszenie, jednocześnie wychodzicie jako o wiele silniejsza nacja niż takie, niż tacy Aztecy, bo tam są masakrycznie różne te bonusy, różne dla każdej nacji. Nie, nie wiem, czy to potem zostaje. W sumie to można było to kiedyś zobaczyć. Zresztą są te achievementy za granie chyba z Siouxami i zrobienie czegoś z Siouxami, nie?
Więc można byłoby się w to pobawić, również zrobić z tego serię, tylko że tam by trzeba było jechać non-topper na czwórce przez bardzo długi czas, bo yy, no wojen nie macie. Po co ja to zrobiłem? Lepsza była trzydziestka. Wojen nie macie, bo jak tylko zdobędziecie więcej niż jedną prowincję, no to przez, nie możecie już dalej migrować, tak? Hmm, produkcja. Wszędzie siedem. Nie, to jest osiem. Więc ewentualnie kasę też tam się nie opyla za bardzo, bo wszystkie te kraje um, po prostu gówno <laughs> zarabiają, że tak powiem, w skrócie. No, w sumie można coś takiego zrobić. Taki misz, miszmasz byśmy mieli wtedy granic. This is bad. Very bad. Excellent. Take over. Zróbmy też tą kulturę akceptowalną Siouxów. Nie, Irokezów. Zawsze siedem procent, nie? Osiem, jako kolonia ma... Byliśmy ki ki kingdomem? Nie. To trzy inflacji. My jesteśmy... Jaki poziom mamy? Nigdy nie wiem. Kingdom na razie, okej. Ale to chyba ulepszałem sam nawet. Nobility Burgersy. Mm, to dajmy burgersów. Wolę mieć burgersów. Zawsze więcej kasy. Okej, jest jakaś kolonia, wreszcie. Ruszyła się. Dalej, która skończyła się ty? Dobra. Wiesz, oni tutaj mają pewnie mnóstwo konfederacji powiązanych, plemiennych. Po prostu tak mają ci Indiańcy. Okej. No, to można byłoby tu zaatakować. Cholera, jakbym ich zaatakował, to jest beznadziejnie w tym momencie. Ich zaatakuję i mam wojnę z tymi wszystkimi.
Czyli te są może potem bez... Nie no, może nie będzie to aż takie wkurzające. Native Rising, okej. Ale ty masz z kimś sojusz? Też więcej tych sojuszy masz. Nie. Trzeba byłoby mieć kilka armii do walki zrobionych. Mamy też zadłużenie. Dobra, to przynajmniej wróciło. Protectorate. I teraz tak, my zbieramy w Chesapeake Bay. A tu na nic nie to na Karaibach, Mississippi. Gdzie indziej to jest jeszcze, no w ogóle nie. Dobra, czyli z Karaibów po prostu kradniemy. I w ogóle też się zastanawiam, czy tej floty nie wysłać na Karaiby. Czekajcie, jak my, my teraz tutaj mamy osiemdziesiąt dwa procent, jak to wyłączę, mamy siedemdziesiąt dziewięć, trzy procent, to nie jest taka duża różnica. No teraz jakbyśmy z Karaibów kradli więcej. Wysłanie jednej dziesiątki mi zwiększyło o jeden dukat, czyli chyba bardziej to opłacalne. Drugiej dziesiątki jest kolejny dukat, dwadzieścia osiem procent. Kurka, jakby w ogóle jakby tutaj wysłać, to byłoby lepiej dla nas. No i dzięki temu mamy więcej kasy, której tutaj o dwa dukaty prawie. czterdzieści jeden lat ma typ, co mam Diplomatic Reputation, trochę średnio. Fajne, jakbyśmy tutaj to chcieli porobić. No to może najpierw te mniejsze wojny potoczmy, łatwiejsze. Ci też nie mają sojuszy. Żeby mieć trochę tą większą armię, jak będziemy tam wchodzili w dalsze te krajki. Ehm, fajnie, bardzo mnie to cieszy. Dalej. Słychać ten optymizm w mym głosie, nie? Okej, to dwie kolonie, czyli teraz tutaj. Raz, dwa, trzy. No i wyjebiście. I dojdziemy do Azteków i potem, <laughs> haha, będą podboje. Po prostu będę miał tak dupną granicę. No ale to już będzie potężny kraj wtedy. U S A, motherfuckers. Też raczej mi nie starczy punktów do Declare War. Casus Belli, Creek, Creek.
Jak no Casus Belli. Dobra, to... A, bo to było tylko, że mogę fabrykować claimy. No to róbmy tego claima. W sumie to na wszystkie poróbmy. Dobra, tutaj mamy. Tutaj nie mamy. Co z Hearts of Iron? Spy Network Confirm. No, przynajmniej się szybko napełnia, że tak powiem. Xiu, jakie duże. Ciekawe, czy... Chciałbym kiedyś zobaczyć zreformowanych Azteków przez komputer. Ale czy w ogóle którejś z tych nacji, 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 żeby się właśnie zreformowali. Myślę, że to fajne byłoby uczucie zobaczyć coś takiego. dwa, pięć, dwa. No, teraz w sumie mogę nadrabiać technologię. I to w sumie dobre jest. W administracyjnych będę trochę zacofany w punktach teraz. Trzeba będzie zmienić chyba fokus na administracyjne. No tak, bo raz, że podbijać będę dość sporo. No weźmy fokus tutaj. trzy, trzy, dwa. A i tu mam nawet całkiem niezłych doradców, to nie jest tak źle. Już zapomniałem o tym, że mam takich trójkowych. Hmm. Okej. Życie mogę skończyć już. Tutaj mamy. Ale do kiedy w sumie? trzydziesty czwarty. E, to może zdążę mi jeszcze wojnę wypowiedzieć. Dobra, no to teraz tutaj. Build Spy Network. Na kasę to ja będę raczej na manufaktury starał się zebrać. Zastanawiam się też, czy tych transportowców na razie nie skasować i po prostu nie zrobić za nich handlowych, bo i tak raczej w najbliższym czasie nie będę potrzebował tych transportowych łodzi. No. Handlowe. Skoro każde dziesięć zwiększa mi o dukat. No i teraz już mamy trzy, trzy, dwa. To już jest coś fajnego. A co możemy zrobić? Form American Nation? Nie. Pass, Missionary Strength. Dajesz. To się przyda. Ile to nacji mogę stworzyć? Form Mexican Nation, Quebec Central American Nation. <laughs> Ja pierdolę. Portugalia ogłasza mnie moim, swoim nowym rywalem. Bardzo mnie to cieszy. Construction cost minus dziesięć procent. Bardzo dobrze.
Po prostu się kłócą. Nie widzą, że współpraca jest lepsza niż kłótnia. Po prostu jakby polski parlament to był. Okej, czyli... A w sumie ja też nie zrobiłem embarga na nich. Hmm. Ale zdobyć Karaiby byłoby fajnie. Tylko Portugalia... Ej, Portugalia już wtedy nie ma sojuszu z Anglią, ale Austria i Kastylia. Jej! Ech, jeden pies w takim razie. Dobra. Fabric claim. Przynajmniej coś łatwego i szybkiego, nie? Tym razem. Nie trzeba będzie łazić po całej mapie. Dobra, i potem jak tutaj bym chciał toczyć wojnę, to to mogę i to mogę osobno też zająć. I byłoby dobrze, bo wtedy bym zaczął graniczyć z tymi państewkami tutaj. No, dość szybko, dobra, to już leć mi tu. Jak to embargo muszę im zrobić. Um... Ciekawe, czy na nację kolonialną też mogę zrobić embargo. W sumie to nie pamiętam, czy od razu dam emba- mam embargo na wszystkie kraje też podległe, czy... Dobra, ale czy to jest dla mnie costly embargo? Nie, to wyjebiście. Podoba mi się to, że z Xiu mają wojnę. Kiszej z Xiu. Spy, prestige czy stabilność? Stabilność, to można na plus dwa sobie weźmy, nie? Jest to trzydzieści dwa, to poczekajmy chwilę. Chyba że mam może... Nie, nie mam misji raczej podbicia. Okej. sto siedemdziesiąt trzy punkty. Ja raczej zdążę. sto sześćdziesiąt pięć. Jeszcze dwa miesiące. No jak każda mi pasuje. Jak zdążę, to wezmę. Jak nie zdążę, to nie wezmę.
No, no to poszła stabilność. No to nie będzie dwóch punktów. Pójdzie na korowanie. Declare war. No, w sumie to możemy pokończyć. E, tak, z to, nie z tobą toczyłem tą wojnę. Ale z tobą mogę skończyć. Diplomacy for peace. No, przynajmniej tutaj już nie mamy teraz głupich kolorków w środku kraju. Dobra. Koloniści lecą, dobra. Nie będę kupował żadnych merców. No i potem zostanie ten kraj zaatakujemy. Trzy. Będziemy tutaj atakowali Portugalia. Ej, oni już się reformowali. Przynajmniej Xiu się reformowało. Ma piętnasty... Nie, kto ma piętnasty level? A, to może tutaj była sama Portugalia i mi się pomyliło, tak. No to jednak się nie reformowali. Bo ta wojna handlowa jednak nie jest dla mnie fortunna. Protect Trade. Karaiby. Już mniej zyskujemy. Dzięki wysyłaniu okrętom tam. No, zawsze możemy dobudować. Ewentualnie może będziemy tam piracili. To też jest jakaś opcja, nie? Nie za bardzo lubiana przez wszystkich dookoła. Ale zawsze opcja. Dobra, to zakończmy. To też zakończmy. Przynajmniej trochę kasy mi tutaj wpada. Raz. Dwa. Oni wiedzą, że nadchodzę.
No i pięknie. Szybka wojenka kolejna. Takie powinny być w tej Ameryce. Claire, gdzieś muszę rozdać trade goods. Hmm, tutaj jest będzie trade goods. Claire. Tutaj też. Claire. Po sprawie. Będę musiał te estate'y, estate'y poprzeglądać, gdzie ja mogę. No to w sumie spłaćmy tą pożyczkę. Niech będzie zawsze coś. dziesięć lat tylko, ale zawsze coś. No i widzę, że tutaj raczej nie mam jak potem tego podbijać. Hmm. Tutaj w tą stronę nie mam dalej jak co podbijać, więc będę musiał zająć się tymi plemionami. A tutaj będą porąbane te wojny. Będę musiał kilka naraz prowadzić. O, dobra, claima zróbmy. Fabric claim, okej. W sumie dalej spadaj mi stąd. Spy network. Okej. Nie, to nie, to nie będę mógł tak zrobić, bo jak tu skończę wojnę, to z tym też będę musiał spisować. Żeby potem te dwa zaatakować. Boże, to jest durne. Ale nie, w sumie to nie jest durne. Jak tych zaatakuję, potem tych, potem wojnę temu i będzie sojusz tych. Dobra, widzicie, jak puzzle jakieś. Trzeba w odpowiedniej kolejności atakować. Wyjebiście. Eee, więc też tak to zrobię. Chociaż kurka, tu mi może zaraz bunty będą wybuchały, więc już powinien tu zostawić tych ludzików. To jest dość daleko. Okej, dalej korujemy. Nie podoba mi się to, że mają tą wojnę z Portugalią. Ile Portugalia ma wojska? Otomani dwieście czterdzieści sześć, U S A czterdzieści trzy może niby mieć tysiące. Karaiby dwadzieścia pięć. Jest, Portugalia sześćdziesiąt trzy tysiące. Kurka, to nie zdążę ich podbić za bardzo. Dwóch fortów obok siebie tutaj nie potrzebuję. Protectorate. Panama. Rio Grande. Karaiby.
Nie no, w sumie to bardziej mi się prze-, opłaca przesyłać. To zawsze boosta dostajemy. Tylko widzę, że mamy coraz mniejszy udział. Te wszystkie embarga. No tutaj to pff, po prostu będę przesyłał, bo nie mam wyboru. Nie no, ale będziemy toczyli wojnę o Karaiby, no. Nie, to nie może nie być pod władzą U S A. Motherfuckers. Mm, to mi bardzo nie pasuje wtedy. Dobra, ale myślę, że w dzisiejszym odcinku to tyle. Dzięki wam za oglądanie. I widzimy się w kolejnym, gdzie będę raczej te regiony podbijał, rozwijał się dalej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wszystko. I teraz korupcja jeszcze całkiem nieźle zaczęła rosnąć. Więc widzimy się kolejnym razem. Hej!